Tak, mówiłam, że zrobię, że będzie odcinek z dodatkami, no i jest. Jeszcze tamte przetrwały Little Pet Shop. Są, no bo przecież to robię bardzo. Za chwilę poprawię filmiki. I to są dodatki. Taka cała puszka. Widać pokarmy dla świnek morskich. Bo były w takiej harmonijce, ale nie zmieściły się. A tutaj dostałam takie dodatkowe, chociaż trochę tam włożyłam, to tutaj śmiałam. Tak, otworzę, to jest strasznie ciemno, nie wiem dlaczego. Chyba muszę światło podkreślić. Już lepiej. Ja mam 18%, zaraz muszę kończyć filmik i podładować tablet. A więc... Och, czemu to się tak trudno otwiera? Tak, wreszcie otworzyłam. Trochę się z tym uporałam, ale jest otworzone. Tylko te nożyczki mnie uratowały. La, la, la. I tak, są też tu pet shopy, jak wspominałam już wcześniej, nie wiem dlaczego, mówię to drugi raz, są słodkie. Niektóre dodatki nie są z Little Pet Shop, jak widać, że na przykład ta butelka to nie jest Little Pet Shop. A to jest moja kanapa. <laughs> Wiem, że dzisiaj nie powinnam, bo chciałam, bo mam opisywać rzeczy, ale spojrzmy jeszcze raz na tego pięknego misia. To jest Bob. Chyba wspominałam, jak otwierałam zestaw 16 grudnia, że dostanę właśnie wielkiego misia i dostałam. Ma na imię Bob, <laughs> bo już ja zapamiętałam, wymyśliłam wcześniej. <coughs> Jestem nadal chora. Przecież 2 sekundy nie będę zdrowa, bo w ten sam dzień to nagrywam. I więc to jest właśnie... Tak, w ten sam dzień nagrywam co wcześniejszy odcinek. To jest właśnie moje rzeczy. Niektóre rzeczy nie są z Little Pet Shop. Tak jak wspominałam, że ta głupia butelka brzydka jest, wyrzucę ją. Nikt nie może na to patrzeć. No. I teraz jest ładnie. I jak na przykład na filmie będzie słychać takie szuranie, no to nie moja wina. Bo coś tam jakiś pech, coś, ale będę musiała podładować swój tablet. A więc zacznijmy od tych. Ja może się wysypię, chociaż właśnie robiłam porządek w pokoju, więc lepiej nie wysypać. No dobra, poświęcę się. Puste. O, domieszka. No chodź. O. To są takie dodatki. A co to robi? Pieniążek od gry. Idź sobie. Tak, dzisiaj lubię wywalać różne rzeczy, co mi nie pasi. O, lusterko. Przyda mi się, ale ono nie odbija. Smutne. Mam trochę misek. Większość dodatków jest z mojej koleżanki. Tak. Jak wspominałam o Little Pet Shopach, że dostałam właśnie od mojej koleżanki. A więc tu są jedzonko, jest to konik, go dostałam razem z tym domkiem.
I to jest taki konik, taki słodki. Bukiecik kwiatków i tego jest dużo. O, ciasteczki wylądowały na talerzu. Mają szczęście, ale zostawiamy je tak. Kurczę, co to tu robi? To z Winx pewnie jest. Moja siostra kiedyś dostała. Jak już... No dobra. A więc to są takie słodkie miseczki. To ja może trochę to pokładam. Miski różne. Więc ja pokładam, a i zaraz. Tak, chyba to wszystko jest na petków. I ja naprawdę będę musiała już kończyć odcinek, bo naprawdę mój tablet zaraz padnie. A ja nie lubię, jak mój tablet pada. Bo wtedy chyba mi Wi-Fi się wyłącza, coś takiego, albo jak wyłączę. Więc ja już kończę ten odcinek, tylko tyle rzeczy, albo coś jeszcze tu jest od petków. Niektóre rzeczy po prostu używam dodatkowo, bo fajnie wyglądają niektórych. Niektóre rzeczy też są w domku od petków. Tamtego, który zrobiłam na odcinku. Chyba przedostatnim. Przedostatnim. No tak. I ja muszę już kończyć. To było wszystko na ten odcinek, że tyle mam rzeczy. Tam jeszcze spójrzmy sobie na ten Little Pet Shop. Pewnie mam ich więcej, ale gdzieś na pewno mi się zapodziały. I to są wszystkie rzeczy od Little Pet Shop. A nie, to nie, jeszcze to jest. No. Teraz pewnie powinno być wszystko. O, słychać psa, sąsiadów. Naprzeciwko. I za nami jest pies, owczarek niemiecki. Moja siostra kocha owczarki niemieckie. Więc ja się żegnam. I to chyba na tyle.